Czy mąż to jeszcze duma swojej żony? To kolejny odcinek mojego vloga tak zatytułowany. Zacznę od Słowa Bożego. Z Ewangelii Świętego Marka, rozdział 10, werset 7 i 9 i z pierwszego listu do Koryntian 11, 3, 8, 9. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem, a tak już nie są dwoje, lecz jedno ciało. Co więc Bóg złączył, tego człowiek niech nie rozdziela. Chciałbym, żebyście wiedzieli, że głową każdego mężczyzny jest Chrystus. Mężczyzna zaś jest głową kobiety. Kobieta jest chwałą mężczyzny. To nie mężczyzna powstał z kobiety, lecz kobieta z mężczyzny. Podobnie też mężczyzna nie został stworzony dla kobiety, lecz kobieta dla mężczyzny. Piękne fragmenty z Pisma Świętego, ale czy we współczesnym świecie jeszcze aktualne? Jakże często się zdarza, że żona czyni po części kobietę ze swojego męża. Nie chodzi tu jedynie o wymienianie się domowymi czy też rodzinnymi obowiązkami, wzajemną pomoc, odpowiedzialność za siebie, odpowiedzialność za dzieci, ale o stopniowe tracenie tożsamości mężczyzny i kobiety. Chciałbym, żebyśmy się przyjrzeli relacjom w małżeństwie, relacjom między mężem a żoną w kontekście Bożego planu i tracenia tożsamości przez mężczyznę i kobietę. W naszej kulturze to mężczyzna jest tym, który wychodzi z inicjatywą jako pierwszy i proponuje małżeństwo kobiecie, którą poznał, w której się zakochał. On pierwszy podejmuje decyzję, bardzo ważną na całe życie, a kobieta?
Jeżeli darzy go bardzo mocnym uczuciem, powie tak. Może też powiedzieć nie, ale chyba rzadko się to zdarza i wtedy najczęściej padają słowa: jeszcze nie teraz, muszę zaczekać, muszę skończyć studia, muszę zrealizować pewne swoje plany życiowe. Jednak to wtedy kobieta przejmuje inicjatywę i decyduje o wspólnej przyszłości. Już przejęła rolę mężczyzny, który czeka, aż jego wybranka podejmie ostateczną decyzję. Najlepiej jest, jeśli para rozmawia ze sobą szczerze i uczciwie, rozważa, co dla nich będzie najlepsze i podejmuje wspólną decyzję. Czas minął, podjęli decyzję, zostali małżeństwem. Oboje pracują, mijają lata i mają już swój staż małżeński. Coraz bardziej uwidaczniają się różnice w charakterach między mężem a żoną. Silniejszy zaczyna dominować, a słabszy dla świętego spokoju podporządkowuje się. Niestety często zdarza się, że tym słabszym jest mężczyzna, jeśli chodzi o charakter. A to mężczyzna powinien być odpowiedzialny za dom, za rodzinę, za bezpieczeństwo, nad którym powinien czuwać. Milczy nieraz, bo ją kocha, bo poślubi ją na dobre i na złe. To mężczyzna odbiera dzieci z przedszkola, przywozi je do domu, opiekuje się nimi. A ona ma bardzo ważne sprawy w pracy, spotkania. Szuka pretekstu, aby dłużej zostać w pracy, aż w końcu wmawia sobie, że jest niezastąpiona. W pracy luźne pogaduszki, jest wesoło, sympatycznie. Rozmowy zwłaszcza z mężczyznami. Tacy szarmanccy, uśmiechnięci, mili. Nie to co jej mąż. A może, żono katoliczko, zadaj sobie pytanie, czy twoje postępowanie nie może wodzić mężczyzn na pokuszenie? A w domu mąż sprząta, gotuje, odrabia lekcje z dziećmi, modli się wspólnie i kładzie się spać. A gdy po pracy wraca do domu jego żona zmęczona, to słyszy zdawkowe: co u ciebie? A po chwili idzie do łazienki, szykuje ubranie na jutro, bo znowu będzie ciężki dzień. Krótkie pa, kochanie, wybacz, padam z nóg, muszę iść spać. Nagle pojawia się nieplanowana ciąża. Strach padł na kobietę, mąż się nie zabezpieczył. Oczywiście mówimy o małżeństwie mianującym się małżeństwem chrześcijańskim. Co robić? Akurat w tym okresie ma mnóstwo pracy, wyjątkowy projekt, który pomoże jej się zrealizować, może awansować. Usunąć ciążę? Nie. Jeszcze są oznaki Boga w sercu, więc co? Wszystkie obowiązki na męża. On ją zrozumie, przecież ją kocha. Jakoś donosi tą ciążę, może w biegu urodzi, a potem zatrudni mamusię, która jedyna ją rozumie. A mężczyzna jej mąż? Dalej to samo. Gotuje, pierze, sprząta. Jego wspaniała żona musi mieć wszystko czyste, przygotowane i gotowe na każdą okazję. Krótko mówiąc, wszystkie obowiązki żony przyjmuje na siebie. Idzie do pracy wykończony. Szef to widzi i pyta, co się dzieje. A co on powie? Powie, jaka sytuacja w domu, że jest mu bardzo ciężko, że żona przerzuciła na niego wszystkie obowiązki. Jakby to szef i koledzy z pracy usłyszeli, jakby go odebrali. Chłopa, baba. W końcu szef może go zwolnić, bo popełnia coraz więcej błędów. Myśli sobie, jeszcze trochę wytrzymam. Skończy ten projekt i może wróci wszystko do normy. Wróci do tych dawnych chwil, kiedy siedzieli sobie razem, wtuleni w siebie, pili herbatę, rozmawiali, dzielili się swoimi planami. A na razie sobie jakoś poradzi. Przecież ślubował miłość na dobre i na złe. Realizuje obowiązki swoje, żony, wyprowadza dzieci na spacer. Sąsiedzi widzą i zastanawiają się, czy on sam wychowuje, samotnie wychowuje swoje dzieci? Nie ma żony? To nic, że straganiarki śmieją się, gdy robi zakupy codzienne. A gdy mają przyjść goście, to on wszystko przygotowuje, a on sprząta, gotuje.
Żona jeszcze do niedawna piekła ciasto, teraz mówi, że to zajmuje za dużo czasu. Więc znowu spada to do niego. W czasie przyjęcia koledzy żony poklepują go po ramieniu, mówiąc, jaką masz wspaniałą żonę, jak jest przez wszystkich doceniana, jaka jest inteligentna i przebojowa. Jaki ty jesteś szczęśliwy. Żona niemal w niebo wzięta, zadowolona z pochlebstw kolegów. Tylko mąż jej nie docenia. A on co myśli? Czym wypełnione jest jego serce? Nie takie były plany, nie takie były marzenia. W pierwszych latach małżeństwa myślał, że to będzie krótko, że się to potem zmieni, że się ustabilizuje sytuacja żony w pracy. A żona zrobiła z niego mężczyzno-kobietę. Może omówione przeze mnie sytuacje są nieco przerysowane, choć przyznam się, że znam takie małżeństwa. I nie chodzi tu o oskarżanie męża czy też żony, ale o spowodowanie refleksji. Przecież mówimy o katolickim małżeństwie. A z tego wynika, że winniśmy pytać Pana Boga, jaki ma plan na nasze małżeństwo, jak chce, żeby się ono realizowało. I to na każdym etapie naszego życia, nie tylko na początku. Katoliczko żono, a ty co sobie myślisz? Tak zmieniłaś swojego męża, że stał się mężczyzną kobietą. Uczyniłaś to świadomie czy nieświadomie? Choć w sumie to nie ma w tym miejscu żadnego znaczenia. Katoliczko żono, jeśli dostrzegasz podobną sytuację w domu, to zadaj sobie pytanie, co będzie dalej z wami? Kiedyś twoja kariera skończy się? Uznanie w oczach innych również. A co zastaniesz w domu? Mąż już nie będzie miał świadomości, że przejął rolę i żony, i swoje, że można inaczej żyć. Bycie matką, bycie żoną to jest najwspanialszy zamysł Pana Boga wobec kobiety. Twój mąż sprawdził się jako ojciec, jako mąż. A co zostało z twojego powołania? Z powołania żony i matki. Do tego Bóg cię powołał. Są to podstawowe powołania, inne to są już na dalszym planie. Czy chcesz mieć w domu mężczyzno kobietę? Zadaj sobie teraz pytanie, zanim będzie za późno. I podejmij decyzję.
Wróć do korzeni, do spotkania z Panem Bogiem, aby pomógł Ci odnaleźć się w tej sytuacji i dokonać zmian w Twoim życiu, w Twoim związku małżeńskim. Spotkaj się ze swoim mężem na randce, tak jak kiedyś bywało, porozmawiaj z nim. Powiedz, że zauważyłaś, że nie idzie to w dobrym kierunku, że chcesz to zmienić. Czy warto? Jestem pewien, że jest to pytanie retoryczne. Jesteś w związku sakramentalnym na dobre i na złe. Było złe, a teraz będzie dobre. Amen.